Krystian Puton. Puton wycofanie! Słupek ratuje Frasika! Niezła szansa na zaskoczenie Wisły. Pierwszy słupek! Przypadkowa bramka, odbicie się piłki i mamy prowadzenie gości. Mówiłem, że wyszarpali ten stały fragment gry Hutnicy. No i po tym wyszarpanym rzucie rożnym obejmują prowadzenie w Puławach. Hutnika, bo zaraz może być groźnie. trzydziesta ósma minuta! Ależ y, potężny strzał. Pawlak już na korekty. Trzeba tutaj coś zmienić. Teraz ładna akcja na lewej stronie Wisły. No, jeszcze piłka odbita! Przewrotka! I niewidoczny Adrian Paluchowski robi to, co potrafi najlepiej. I te stałe fragmenty gry były zagrożeniem. Hutnik tak naprawdę tylko jeden celny strzał, który wpadł do siatki. No i Wisła jest głodna, Flak. Ale jest rzut karny, co tutaj się stało? Ja powiem szczerze, jestem tutaj w szoku. czterdziesta szósta minuta. Czy jednak Frasik uratuje swój zespół? Spójrzmy. Jest gol! Jest gol! Jest gol! dwa do jednego Wisła Puławy. No i w zasadzie nie odkleja się teraz od ławki rezerwowych. Puton. Dośrodkowanie, piłka tam tańczy. Jest po prawej stronie trzech zawodników Wisły w polu karnym. Spójrzmy, mocno piłka wbita przed bramkę. Interwencja Frasika. W ogóle do piłki doszedł. Jeszcze ponowienie, wrzucenie piłki. Jest szansa na oddanie strzału. Ojej, coż tutaj się dzieje, no. <laughs> Wisła. Szykuje się strzał z dystansu. Odbija Frasik. Teraz bardzo dobre, penetrujące podanie, stuprocentowa szansa dla Wisły. Jak to nie zostało przecięte, to powinien być gol. Znowu tutaj ta piłka gdzieś tam przeszła przez nogi Frasika. Problem Wiślaków polegał na tym, ale cóż tutaj robią gracze z Nowej Huty? Przecież to wyprowadzenie piłki to jest kryminał! trzy jeden i Hutnik sam sobie strzelił w tym momencie bramkę. No i teraz otwiera się szansa na dynamiczny atak. Pędzą we czwórkę gracze Wisły. To musi być stuprocentowa sytuacja. Broni Frasik. Czy zostanie to dobite? Tak jest. cztery do jednego. Hutnik na łopatkach. Mimo tej e, dobrej interwencji Frasika w pierwsze tempo. Jeszcze Hutnik. Tutaj na lewej stronie jest Chmiel. Chmiel broni Gradecki.